Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku kanału Mam Łuszczycę. Trochę mnie nie było, ale czasu brakło, natomiast już ruszam dalej z pewnymi informacjami dla Was. I dzisiaj zajmę się tematem sterydów. Dużo na grupie i prywatnie pytacie mnie o sterydy w leczeniu łuszczycy. Dlatego kilka słów i moja opinia na temat leczenia właśnie sterydami. Po pierwsze, co to w ogóle są sterydy? To są leki, które wykazują bardzo silne właściwości przeciwzapalne, dlatego też są stosowane w wielu chorobach, nie tylko w przypadku łuszczycy, a i czy ŁZS, ale również w wielu takich, z którymi na szczęście my się <clears throat> nie zmagamy. Skąd się w ogóle bierze steryd? Ponieważ steryd jest naturalnie produkowanym środkiem w naszym organizmie pod postacią kortyzolu. Kortyzol jest to taki naturalny steryd, który produkowany jest w nadnerczach. Dlatego też bardzo ważne jest, żebyśmy sprawdzili swoje nadnercza, czy one rzeczywiście funkcjonują prawidłowo i czy produkują ten nasz naturalny steryd, ten naturalny przeciwzapalny kortyzol. Co jeszcze jest istotne? Sterydy mogą być stosowane zewnętrznie, mogą być stosowane również doustnie. W naszym przypadku, w przypadku łuszczycy, zazwyczaj są stosowane i zapisywane przez dermatologów w postaci zewnętrznej, czyli maści, kremy, płyny, żele różnego rodzaju. I zazwyczaj dermatolodzy zalecają, aby stosować sterydy w momencie, kiedy powierzchnia zajętych zmian na naszym ciele jest niższa niż 20%. Dlaczego? Dlatego, że wskazaniem powyżej 20% już zazwyczaj jest leczenie ogólne, czyli nie stosujemy wtedy miejscowo. Oczywiście wybór należy do nas. Najczęściej jednak dermatolodzy stosują właśnie takie zasady. Nie mówię tutaj o dokładnie 20%, natomiast to jest taka granica, którą ja szczerze mówiąc oceniam z doświadczenia, że jeżeli masz więcej niż 20%, to myślę, że dermatolog nie zaleci Ci sterydu, chyba że jest takim, na którego dużo osób narzeka, czyli w zasadzie widzi tylko jeden sposób możliwy leczenia. Tak samo było ze mną, ja też miałem doktora, który przez wiele, wiele lat zapisywał mi tylko i wyłącznie sterydy. Dopiero po jakimś czasie dowiedziałem się o różnych innych możliwościach pod tytułem leczenie ogólne, leczenie biologiczne czy leczenie z najnowocześniejszymi środkami. <clears throat> Stosujemy sterydy zazwyczaj krótkotrwale. Dlaczego? Dlatego, że mają one niestety swoje skutki uboczne, dość dotkliwe przy stosowaniu długotrwałym. Ja już kilka razy pokazywałem najlepszy przykład, który mam na sobie stosowania długotrwałego sterydu, a jest to po prostu delikatny placek skóry, która została pozbawiona włosów, ponieważ jak byłem nastolatkiem, przepraszam, nie, jak miałem 20 parę lat, to pan doktor kazał mi regularnie stosować steryd na właśnie tą część głowy. Ja stosowałem, to było zdecydowanie za długo. Doszło do uszkodzeń skóry i to jest właśnie jeden z efektów ubocznych stosowania sterydów miejscowo zewnętrznie. Jak długo będziemy stosować ten steryd, to skóra zostanie uszkodzona. Najprawdopodobniej oczywiście zostanie uszkodzona i co więcej, przestanie reagować na ten steryd. W przypadku stosowania sterydów doustnie, czyli wewnętrznie, może również nastąpić uszkodzenie organów wewnętrznych, więc przestrzegam przed samodzielnym stosowaniem długotrwałym sterydów. Jeżeli wasz dermatolog lub wasz lekarz zaleci stosowanie długotrwałe z różnych przyczyn, to oczywiście należy się posłuchać tego, co ekspert tak naprawdę dla wielu z nas nam mówi, ponieważ chce nam zazwyczaj pomóc. Wiem, że różne są wasze zdania na ten temat, każdy ma doświadczenia z różnymi lekarzami, natomiast tak czy inaczej przestrzegam przed długotrwałym jeszcze raz stosowaniem sterydów. Często mówicie, że zmiany nawracają po zastosowaniu sterydu, po posmarowaniu części ciała. Kilka dni, kilka tygodni stosujemy, odstawiamy, zmiany na nowo wracają, często wracają większe. Dlaczego tak się dzieje? Prosta jest tego przyczyna. Mianowicie w momencie, kiedy steryd przestaje być podawany na skórę, przestaje działać przeciwzapalnie. W związku z tym nasza łuszczyca w danym miejscu nie znika, tylko zostaje zaleczona, zostaje uśpiona, a w momencie, kiedy odstawiamy steryd, ona znowu powraca. I to jest takie trochę zamknięte koło. Dlatego jeżeli masz możliwość niestosowania sterydu, to na Twoim miejscu bym próbował różnych innych metod. Między innymi maści robionych, cygnoliny czy środków, które sterydami nie są. Ale tak naprawdę w naszej chorobie każdy jest inny, każdy ma inny procent zajętości ciała, każdy inaczej sobie z tym radzi i każdy w inny sposób podchodzi do tego, jak widzi zmiany na skórze. Znam osoby, które mają naprawdę niewielkie zmiany, a bardzo źle się z tym czują, a znam osoby, które wyglądają jak typowa biedroneczka i nie mają z tym większego problemu. Partnerzy akceptują i tak dalej, i tak dalej.
Generalnie, słuchajcie, czy się bać sterydów? Moim zdaniem nie należy się bać sterydów, jeżeli stosujemy je z umiarem, dlatego że jest to trochę wybór mniejszego zła, jak to w naszej chorobie bardzo często bywa. Możesz nie leczyć się sterydami i dzięki temu nie będziesz miał żadnych skutków ubocznych, ale możesz się leczyć i de facto być w lepszym stanie. Twoja skóra może być w lepszym stanie, czy twoje stawy mogą być w lepszym stanie, więc tak naprawdę konsultacja z lekarzem prowadzącym jest bezwzględnie istotna. Jeżeli twój lekarz ci nie pasuje, uważasz, że on nie spełnia twoich oczekiwań, poszukaj innego. Popytaj na grupie, czy w twojej okolicy jest jakiś lekarz, któremu można zaufać i który nie będzie cię prowadził sterydami. Chyba że ci to odpowiada, to też jest to możliwe. Natomiast myślę, że to jest wybór każdego z nas, w jaki sposób się leczy. Ja generalnie sterydów się nie boję, ale to dlatego, że mam dosyć dużą wiedzę na ten temat i duże doświadczenie ze stosowaniem sterydów. Myślę, że Ty jako osoba szukająca informacji przede wszystkim kontaktuj się z dermatologiem. Powtarzam to wielokrotnie, być może denerwująco, natomiast rzeczywiście jest to istotne. Leczenie łuszczycy na własną rękę często kończy się niepowodzeniem i może przynieść niefajne efekty, krótko mówiąc. Jeszcze kilka takich środków sterydowych, najpopularniejszych, które sobie wypisałem, to tak żebyś pamiętał, bo często jest zapytanie na grupie, czy to jest steryd. Słuchajcie, bardzo często przepisują dermatolodzy Clobederm, bardzo często Daivobet, bardzo często Dermovate, Diprosalic to jest zazwyczaj podawany w płynie, Elocom również w płynie na skórę głowy, Lorinden i Novate. Często też mylony jest Daivonex z Daivobetem. Także Daivobet jest to steryd, Daivonet nie jest sterydem, jest lekiem zdecydowanie bardziej bezpiecznym. I również dużo pytań jest o Protopic stosowany na skórę twarzy, ponieważ sterydów generalnie nie powinniśmy stosować na skórę twarzy, właśnie ze względu na to, że mogą powodować nawroty i rozszerzenie się zmian. Natomiast jeśli chodzi o twarz, to stosujemy zazwyczaj Protopic, który jest bezpieczną maścią i właśnie dlatego stosowaną na te części ciała. To by było tyle, jeśli chodzi o sterydy. Mam nadzieję, że troszeczkę Ci podpowiedziałem i będziesz wiedział już, z czym to się je. Dziękuję bardzo za obejrzenie, za wysłuchanie. Jeśli Ci się podobało, to oczywiście daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i przede wszystkim zapraszam Cię na grupę Mam Łuszczycę, gdzie wielu innych informacji możesz się dowiedzieć. Pozdrawiam, cześć!